Cześć, witajcie gorąco i serdecznie na kanale Dobry Projekt. Dzisiaj tak elegancko, z tego względu, że miejsce zobowiązuje. Jesteśmy w Grodnie, Grodno Dwór. Dzisiejszy odcinek będzie mega, mega szybki, nie będę Wam zajmował dużo czasu, ale mam przygotowane mnóstwo atrakcji, a na samym końcu będzie mega, mega super niespodzianka dla tych, którzy z nami wytrwali. Ten odcinek dedykujemy tym wszystkim fanom, którzy docenili na naszym kanale odcinek, który był poświęcony spiżarni. Ja myślę, że chyba nie ma co tutaj za dużo gadać. Trzeba lecieć z tematem i pokazywać Wam, o co chodzi. Za naszymi plecami mamy ziemiankę. Ona w tej chwili jest w trakcie remontu. Będzie dostosowywana do tego, żeby cieszyć się nią zimą. Będzie dedykowana morsom. <laughs> Tak, biorąc pod uwagę, że obok mamy tutaj staw, ja za chwilę Wam go pokażę, będzie to świetne miejsce do tego, żeby można było sobie usiąść, pobiesiadować. Ale tak naprawdę cała historia tej ziemianki wzięła się, podobnie jak historia dworu sto pięćdziesiąt lat temu, gdzie tak naprawdę bez e, dostępu do prądu należało gdzieś przechowywać jedzenie. I ziemianka się do tego świetnie nadawała. Odsyłam wszystkich oczywiście do tutaj pierwszej części, do filmu, który, który zapoczątkował być może tutaj tą falę opowiadaniu o przechowywaniu żywności, o spiżarni. Prosta zasada, banalnie prosta. Budowano bardzo nisko przy ziemi e, ziemiankę, która była zasypywana z góry ziemią, dzięki temu była izolacja taka naturalna. E, oprócz tego jeszcze temperatura od dołu, czyli stała temperatura ziemi oddawała swoje ciepło, dzięki temu w czasie zimy można było spokojnie przechowywać tutaj warzywa, e, dzięki czemu e, były one dostępne, można powiedzieć, przez cały rok. Było to świetne miejsce i praktycznie można powiedzieć, że przy każdym dworze, pałacu czy przy zwykłych zabudowaniach wiejskich na wsiach po prostu to był jeden z podstawowych takich miejsc, które gdzieś tam w przestrzeni, w przestrzeni tego budownictwa było. My kochamy budować, w związku z tym jest to dla nas naturalne, żeby opowiadać Wam szczególnie o takich fajnych i ciekawych miejscach. Pokażę Wam teraz, jak wygląda otoczenie, a jednocześnie też będziecie mieli okazję sobie zobaczyć, jak to wszystko wygląda w środku i na zewnątrz, z tego względu, że w tej chwili ona jest odkryta, w związku z tym fajnie, ponieważ będzie okazja, żeby zobaczyć, jak wyglądają ściany z boku tego wszystkiego, tak? To wszystko finalnie zostanie przykryte trawą, czyli będzie taki, wiecie, mega fajny klimacik. Słuchajcie, tutaj mamy świetne ujęcie, z tego względu, że możemy opisać dwa elementy, które charakteryzują szczególnie te bardzo stare obiekty, tak? Czyli tak, z jednej strony mamy fasadę budynku, tak? Elewację zewnętrzną ziemianki, która jest elewacją luksusową, z tego względu, że kamień użyty do tej elewacji to jest kamień łupany. W związku z tym mamy tutaj przykład na to, jak można było wykorzystać naturalne materiały, a jednocześnie spowodować to, żeby one były, wiecie, takie bardziej ekskluzywne, tak? W związku z tym tutaj, jak spojrzymy po lewej stronie, to widzimy świetnie, jak Budowniczowie, którzy robili, projektowali tą ziemiankę, jak zadbali o to, żeby ona była bardzo ładna, elegancka z zewnątrz, tak? A jednocześnie nie było takiej potrzeby w zastosowaniu ścian bocznych. Ściany boczne mamy z kamienia i to jest zwykły polny kamień, który został poukładany, wmurowany, tak? I tutaj już nie było potrzeby zadbania o tą taką kwestię wizualną. Tutaj akurat w tym przypadku mamy tylko i wyłącznie na potrzeby <clears throat> umieszczenia stropu, czyli mamy ściany nośne, które i tak i tak finalnie były przykryte ziemią, dlatego nie było potrzeby do tego, żeby je izolować. I tutaj możecie się przyjrzeć i zobaczyć sobie, jak to wszystko bardzo ładnie wygląda, jeśli chodzi o kwestię wizualną. Ten kamień jest przepiękny, prześliczny, naprawdę to jest coś, co myślę, że tutaj jest godne uwagi. Bardzo wiele osób na pewno kojarzy tego typu elewację, która jest integralną częścią fundamentów, tak? Bardzo często się to stosuje w przypadku fundamentów. Natomiast tutaj mamy przykład tego, jak ten kamień został wykorzystany i naprawdę on tutaj nie, nie podlegał żadnej obróbce. Z drugiej strony też możemy sobie zerknąć, ponieważ no, mamy niezwykłą okazję, możemy sobie zerknąć na kwestię izolacji, jak to wszystko wygląda z góry, ponieważ to wszystko zostanie zakryte, będzie zasypane ziemią. Jeśli chodzi o kwestię tyłu, to już Was zapraszam, jak to będzie wyglądało. I teraz tak, mamy sytuację, można powiedzieć, że troszeczkę bliźniaczo podobną do tej, która była z przodu, tak? Czyli również zadbano o to, żeby były elementy e, wizualne, czyli te, które są odkryte, czyli wykorzystano kamień <clears throat> łupany, tak? Ok. Oczywiście cegła została e, użyta nowa tutaj, po to, żeby odświeżyć cały ten e, wygląd. Oprócz tego został wyprowadzony komin, możecie sobie zobaczyć. Z tego względu, że będziemy mieli tutaj do czynienia z pomieszczeniem, które będzie ogrzewane. W związku z tym będzie wstawiony klimatyczny kominek. Ok, a teraz idziemy zobaczyć, jak to wszystko wygląda wewnątrz. Teraz przenosimy się do środka i myślę, że warto tutaj opowiedzieć o kwestii posadzki. Z tego względu, że tak, podłoga tutaj zostanie, jest już częściowo wyłożona cegłą. Po prostu zwykłą cegłą, która, one, która została ułożona na podsypce betonowej, co bardzo często jest stosowane i myślę, że mogliście też, mieliście okazję na pewno widzieć to w przypadku układania kostki brukowej. Ja myślę, że przyznacie mi tutaj rację odnośnie tego, że jak najbardziej dobór tutaj tej podłogi jest bardzo trafny. Oczywiście zachęcam w komentarzach do tego, żebyście pisali, co myślicie, jak, jak wy uważacie, tak? Bo też również chcemy wa- poznać waszą opinię. Zgodnie z naszą obietnicą Jest jeszcze na koniec niespodzianka, ale ja myślę, że tutaj oddam głos Kasi, dobrze? Także co, lecimy do niej?
Cześć, jestem Kasia. To wspaniale, że nas oglądacie. Nasi przyjaciele Dobry Projekt robią naprawdę dobry projekt. W związku z tym mamy dla Was niespodziankę. Podążajcie za Grodnem na Facebooku, a pierwsza osoba, która otaguje dobry projekt pod jednym z naszych postów, otrzyma trening jeździecki poprowadzony przeze mnie. Kolejna osoba, która zrobi to samo na Instagramie, otrzyma sesję w naszej ziemiance. Oczywiście poczekamy, jak będzie gotowa. Natomiast pomieści ona bardzo dużą ilość osób, w związku z tym zwycięzca będzie mógł zabrać przyjaciół. Do zobaczenia!
<laughs> Super.
<laughs>
A Kasia, a powiedz nam w ogóle, słuchaj, bo ty przyjechałaś na przepięknym koniu, no wiesz, no tak, właśnie byśmy chcieli się coś dowiedzieć jeszcze, powiedz nam.
Tak? E, Kandela, tak ma na imię, to klacz, przepiękna, e, rasy trakeńskiej.
Okej.
Jest moim podstawowym koniem. Jest koniem ujeżdżeniowym. Trenujemy od wielu lat dyscyplinę ujeżdżenia, jedna z, dyp- z dyscyplin jeździectwa. E, no i cóż więcej powiedzieć.
No <laughs> super.
Dobrze nam idzie. <laughs>
A teraz tak, w ogóle musimy powiedzieć tutaj, Kasia jest mistrzynią Polski w ujeżdżeniu, uniwersytecką. Opowiedz nam, jakie to wrażenia?
Wspaniałe, absolutnie wspaniałe. Jesteś, jesteś e, e, ojej, dobra, nie wiem.
<laughs>
<laughs> Zaskoczyłeś mnie tym pytaniem. Nie lubię mówić o sobie.
Aha.
No ale na pewno absolutnie cudowne.
Aha.
Jeżeli możesz coś wygrać, e, to jest naprawdę szczęście, jakie możesz sobie wymarzyć chyba.
Aha. No trzeba jeszcze dodać to, że jesteś przyszłą mistrzynią olimpijską.
Przy-, przyszłam. Tak, oczywiście.
Przyszło.
Przyszłam.
<laughs> A w ogóle też...
<laughs> Na pewno, mam to w genach. Mam to w genach, dlatego że mój brat Karol, e, żeglarz, był żeglarzem i zdobył dwie nominacje dla Polski, żeby w ogóle dostała się Polska na olimpiadę. W związku z tym e, dzięki niemu dwa razy z rzędu e, Polska miała możliwość startowania na olimpiadzie w, klasę, w klasie e, laser e, właśnie w żeglarstwie.
Super, super. Ale jeszcze musimy tutaj warto wspomnieć o tym, że w naszej rodzinie mamy geny i korzenie e, hodowców koni i to nie byle jakie, tak? Z tego względu, że i tu oddaję głos tobie.
Dokładnie. Okej, dziękuję. E, wujek, nasz wujek, Lucjan, który jest hodowcą koni, tak jak wspomniałeś, wyhodował konia, e, który został sprzedany do, do Arabii i oczywiście startował na olimpiadzie. W związku z tym e, jesteśmy skazani na tą olimpiadę bezwzględnie. Ten koń oczywiście startował w dyscyplinie skoków przez przeszkody. E, także no, no, wspaniała rzecz, prawda? Że, że możesz wyhodować takiego konia, który który wykaże się na najwyższej klasie zawodów.
Super, to co? To w takim razie zapraszamy wszystkich do Klub Jeździecki Grodno Dwór i co?
Tak, zapraszamy.
I do miłego! A kolejne odcinki będziemy nakręcali w momencie, kiedy już będzie zrobiona sauna, tak? Będziemy mieli powód do tego, żeby Was odwiedzić.
Tak.
Jeśli odcinek się Wam podobał, łapki w górę, subskrybujcie, ustawiajcie dzwoneczek, piszcie komentarze. My też również chcielibyśmy poznać Wasze opinie. I co? Zapraszamy w takim razie do kolejnych odcinków, kolejnych odsłon. Ale tak jak już wcześniej zapowiadałem, mamy, mamy super jeszcze taki ekstra dodatek. Albo wiecie co? Zrobimy o tym kolejny odcinek, żeby Was nie zanudzać. Na razie, trzymajcie się. Do miłego, hej.